Poznań, jak widać nad Ceganką, jakiś kretyn postawił strefę zamieszkania. Syf dookoła niemożliwy. Tu po lewej stronie sobie parkowali ludzie tam i ze szkoły, jacyś tam inni, nikomu nie przeszkadzało. Jakiś kretyn, bo to normalny tego nie zrobił, postawił strefę zamieszkania, czyli pieszy porusza się całą szerokością drogi, dwadzieścia na godzinę, parkujemy w miejscach wyznaczonych. Tu wszędzie jest strefa płatnego parkowania, w tą stronę i w tamtą, więc prawdopodobnie chodzi o to, żeby tu ludzie nie parkowali za darmo, tylko żeby przynosili pieniądze do zarządu miasta. Patrzcie, jak to wygląda. Dziury takie, że łeb, za to się nikt nie bierze. No bo po co? Syf! To jest delikatnie powiedziane, żeby było śmiesznie, po drugiej stronie, jak jest firma państwowa, to tam nie ma strefy zamieszkania. No bo sami sobie nie zrobią koło piór. Po prostu obłęd. A dobra, wracamy tutaj. Jeszcze raz. Straży Miejska Miasta Poznania. Weźcie się za to, bo to tutaj wygląda żałośnie. Notabene tam w tym gmachu to z tyłu była kiedyś Straż Miejska. To jest chyba K W, polecamy. To gościa jest niezwykły. I kręcimy dalej. Żadnemu gnojowi ten syf nie przeszkadzał. Ale jakiemuś gnojowi przeszkadzały parkujące tu samochody. Jezdnia, dojazd do tego przedszkola czy żłobka, no to jak widać, to jest tragedia, to jest poligon dla Abramsów. Syf niewiarygodny. Ale ponoć Straż Miejska tu przyjeżdża i nałogowo zakłada blokady i mandaty ludziom, którzy tu parkują. Bo jakiś kretyn na wjeździe zrobił Strefę zamieszkania. Co musi się jeszcze stać w tym mieście, żeby ci wyborcy się puknęli w te głupie łby i przestali wybierać swoich oprawców? Jak to można nazwać inaczej, skoro uliczka boczna, nic się nie dzieje. Śmiało można było sobie parkować. Ale ten syf nikomu nie przeszkadza. Ten projekt musiał, organizacji ruchu musiał zrobić wyjątkowy idiota. Nie da się tego inaczej nazwać. Tu były kiedyś takie... Teraz, biorąc sprawy tak już zupełnie służbowo, tu jest żłobek i przedszkole. Czyli ci ludzie to przywożą do tej pociechy, to tak naprawdę nie mają gdzie zaparkować, bo mają tylko w miejscach wyznaczonych, których po prostu nie ma. To jak oni mają te dzieci przywozić, nie narażając się na opresję na przykład Straży Miejskiej czy policji. No patrzcie, jak to tutaj wygląda. Będzie długawo, będzie długawo, bo skala debilizmu tu przekroczyła już wszelkie możliwe poziomy. A tam naprzeciwko jest, o, tam naprzeciwko jest Straż Miejska. Będziemy musieli z nimi ten temat jakoś może omówić.
A tutaj był kiedyś taki kultowy lokal, w którym robili bardzo dobre jedzonko, ale jak widzę, już jest to zniszczone. Nic się nie dzieje. Materiał nasz jest długi, ale też porażający. Nikomu to nie przeszkadza. Ten syf, ten gnój dookoła. Tam jest Straż Miejska po drugiej stronie. Tak, tak. Nikomu ten syf nie przeszkadza. Oprócz zarządzającego ruchem, czyli miejskiemu inżynierowi ruchu, który tu odpierdolił taki numer. Tu jeden jak się zarobił, na kufajkę zgubił. Co tu można jeszcze więcej powiedzieć? Panie, za co nas karzesz takimi idiotami, którzy wprowadzają takie kretynizmy? Dziękuję.